Paco Power System Blend Night to najlepszej jakości mieszanka białkowa za rozsądną cenę. Buduje i chroni Twoje mięśnie w czasie, kiedy śpisz. Polecam, Karolina Michalczuk.
Podczas Pucharu Polski i Mistrzostw Polski juniorów i weteranów w kulturystyce i fitness. W kategorii wszechwag wystąpił nasz czołowy kulturysta w barwach klubu sportowego Paco Jakub Potocki. Kuba, no miałeś dosyć ciężką konkurencję w swojej kategorii, bo to wszechkategoria, poza tym bardzo utytułowani zawodnicy.
No tak, zgadza się. Powiem szczerze, że taki poziom to w sumie był niespotykany, odkąd startuję na takich zawodach. Tak bardzo wyrównany poziom, bo czasem wcześniej występowali zawodnicy bardzo utytułowani, którzy po prostu byli nie do ogrania praktycznie, a tutaj taki poziom bardzo wyrównany, każdy może wygrać, nie wiadomo jak będzie. Są faworyci, ale jest bardzo wyrównana stawka. Od lat takiej nie było.
Czy już zauważyłeś dużo mocniejszych przeciwników, jeżeli chodzi o sylwetkę w twojej kategorii?
Nie, w mojej kategorii akurat nie było zawodnika, który startuje do 90 kg, bo to jest kategoria open, ale nie było takiego zawodnika. Są przeważnie zawodnicy z kategorii najcięższej lub do 100 kg lub Karol Małecki z kategorii 75-80 kg, to jest taki z niższej.
Kuba, wczoraj odbyły się zawody w kulturystyce w Opawie. Powiedz, jak ci poszło na tych zawodach?
No, na tych zawodach, na których startuję już od lat, bo to są takie bardzo popularne i wysoko, wysoko tam są, bardzo dobrzy zawodnicy przyjeżdżają. Wygrałem kategorię do 90 kg i drugi byłem w kategorii Masters, czyli weteranów.
To na pewno dosyć <laughs> najwyższa pozycja. Konkurencja była dosyć silna, dużo było zawodników w twojej kategorii?
Dość było sporo zawodników, bardzo utytułowani wszystkim zawodnicy byli. No w ogóle na te zawody przyjeżdżają bardzo utytułowani zawodnicy, bo to są zawody, które są już teraz były po raz 34 organizowane, co roku są organizowane. Startuję tam praktycznie co roku. Kiedyś nawet mi się udało wygrać tam Open w 2006 roku bodajże. Takie bardzo elitarne zawody to są. No, do tego tam dochodzi dobry bardzo bankiet, który jest niepowtarzalny. Niepowtarzalny, nie ma takiego na innych zawodach. Nawet inni zawodnicy to potwierdzą, jeżeli będziecie z nimi rozmawiać. No, warto tam pojechać, fajna jest oprawa tych zawodów, bardzo nam się tam podoba zawodnikom startującym. Tylko szkoda, że to nie są ostatnie zawody, które są już na sezonie, bo można byłoby pojeść, bo naprawdę rewelacja jest tam.
Powiedz, jak ogólnie oceniasz poziom tych zawodów tutaj w Mińsku Mazowieckim, jeżeli chodzi o ogólnie osoby występujące tutaj na tej scenie?
Powiem szczerze, że nie mogę tego ocenić, bo z Opawyśmy przyjechali 10 minut przed zawodami dopiero żeśmy się wysmarowali na szybko bronzerem i oliwkę i po prostu wyszedłem na scenę i wiem tylko, kto u nas startuje w kategorii. Innej kategorii nie oglądałem, no nie wiem.
Czyli tak naprawdę przyjechałeś tutaj z marszu.
Z marszu żeśmy przyjechali, 6 godzin podróży, szybko trzeba było jechać, nie, tylko 3 godziny spałem w nocy. Tu jeszcze 6 godzin drogi, bo to jest prawie 500 kilometrów, więc trzeba było się sprężyć, żeby tu dojechać.
Poza tym na pewno, no przyznam szczerze, że taka długa podróż, mało spania wpływa też na to, jak wyglądasz, no i na to, jak się czujesz.
Powiem, znaczy może na wygląd u mnie to nie wpływa, bo ja jestem dość twardy, może taki jestem trochę niewyspany, no wypiłem kawkę na szybkiego, postawiłem mnie to na nogi. Dopompowanie było dość dobre, bośmy wczoraj sobie na tej bagiecie trochę podjedli, to był krótki czas, żeby tam formę nie stracić, więc wszystko okej z tej strony. Jeżeli chodzi o tą stronę, o stronę startową, jest wszystko okej.
Oprócz dzisiejszych zawodów czekają Cię jeszcze zawody w grudniu, tak? Bo to nie jest koniec Twoich startów w tym roku.
Tak, tak. W połowie grudnia, tydzień w sumie przed świętami, są Mistrzostwa Świata Weteranów i Juniorów w Budapeszcie. Są moje docelowe zawody w tym sezonie, na które się szykuję. Chciałem tam powalczyć o jak najlepszą lokatę. No. W zeszłym roku byłem siódmy. Tam przyjeżdżają zawodnicy, naprawdę bardzo dobrzy zawodnicy, którzy często wygrywają w kategorii seniorów. Tak jak na przykład tam Bustamante, taki zawodnik, on jest mistrzem świata weteranów, wygrał też na Arnoldzie. Teraz był piąty w tym roku na Arnoldzie. No, konkurencja tam jest naprawdę bardzo wysoka, czasem jest wyższa niż na seniorach. Zawody są blisko, więc koszta podróży, wiadomo, weterani płacą sobie sami, więc są dość nieznaczne, bo to Budapeszt jednak jest daleko od nas, więc można się wybrać i wystartować tam. Tylko to jeszcze jest prawie 2 miesiące czasu. Podszlifuję na pewno formę, jeżeli chodzi o masowość, bo przygotowany jestem bardzo dobrze, żeby po prostu mięśnie nie były za małe, może troszkę podbiję z kilograma wagi, może mi się to uda. Zobaczymy, jest trochę czasu jeszcze do tego.
Jest trochę czasu i na pewno dobrze się do tego przygotujesz. Oczywiście, Kuba, dziękujemy Ci za rozmowę, no i życzymy wysokiej pozycji.
Nie dziękuję, ale będę starał się z całej siły przygotować jak najlepiej będę mógł.